Dzień dobry. Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że mam możliwość wystąpienia w tym roku w takiej formule na tej właśnie konferencji, gdzie zaprezentuję Państwu, rok temu też zresztą miałam przyjemność przedstawiać te zagadnienia, ale to było rok temu. Teraz jest rok 2021, wiele się wydarzyło w międzyczasie i bardzo dużo wydarzyło się w lotnictwie. I to w takim lotnictwie, które bezpośrednio będzie dotyczyło w przyszłości już bardzo bliskiej również miast. Ja postawiłam taką tezę, że lotnictwo zrewolucjonizuje myślenie o smart city i postaram się tę tezę udowodnić i też pokazać, co właśnie dzieje się teraz w usługach cyfrowych dla bezzałogowych statków powietrznych, które tę tezę uzasadnia. Obszar dronowy, taki tytułem wprowadzenia, tak jak my patrzymy w ogóle prowadząc politykę publiczną, która zmierza do tego, żeby upowszechnić zastosowanie bezzałogowych statków powietrznych, bo ja się zajmuję lotnictwem, czyli nie dronami naziemnymi, tylko tymi, które korzystają z przestrzeni powietrznej. Dzielimy na takie trzy obszary i zupełnie inne metody interwencji do tych obszarów są stosowane. Pierwszy obszar, bezpośrednio w mojej kompetencji, to jest infrastruktura dla bezzałogowych statków powietrznych, czyli infrastruktura cyfrowa i w przyszłości też infrastruktura naziemna. Ja nazwę ją tutaj internetem dla rzeczy, żebyśmy sobie też trochę wyobrazili, do czego zmierzamy, jak to wszystko się będzie układało. Bo tak naprawdę mówiąc o bezzałogowych statkach powietrznych, mówimy o tych rzeczach, które będą w przestrzeni powietrznej poruszały się po ustalonych lub mniej lub bardziej sztywny sposób trasach i będą poruszały się w sposób automatyczny, autonomiczny. I żeby taki ruch mógł następować, te urządzenia potrzebują właściwego środowiska, właśnie tej infrastruktury cyfrowej. I infrastruktura, jak już jestem przy tym punkcie, rozwija się teraz bardzo dynamicznie i tutaj też za chwilkę powiem, co my jako Polska zrobiliśmy w tym zakresie. I to jest to narzędzie, które dopiero umożliwia prawdziwy rozwój zastosowań bezzałogowych statków powietrznych w gospodarce. Można powiedzieć, zaczynamy taki etap dronów 2.0. Drugim obszarem, czy drugim filarem tego obszaru są produkty, czyli drony lub bezzałogowe statki powietrzne. Tutaj ta klasyfikacja jeszcze nie jest bardzo sztywna. Jak Państwo się domyślają i to, co już widać, bezzałogowe statki powietrzne są różne i będą jeszcze bardziej różne, od tych małych, najmniejszych do tych, które będą służyły do transportu.
Więc tutaj ten rynek też niezwykle dynamicznie się rozwija, standaryzuje się. Widzimy coraz to nowe zastosowania, coraz to nowe produkty na całym świecie. I to czeka też miasta. Trzecim obszarem są usługi. Usługi to jest to w zasadzie, co teraz możemy najłatwiej zauważyć, bo drony coraz częściej są masowo wykorzystywane do funkcji monitorowania, do zarządzania informacją pozyskiwaną na przykład z placów budowy. Ten rozwój jest tak dynamiczny, że ja już sama za tym nie nadążam. Kiedy kilka lat temu, nawet rok temu badaliśmy te zastosowania, wydawało się, że są jakieś problemy, bariery. One zostają tak bardzo szybko przezwyciężane, że naprawdę obserwujemy już masowe zastosowanie w celach komercyjnych. I teraz musimy tak prowadzić nasze prace, żeby te wszystkie trzy niezbędne elementy ze sobą się połączyły. A jeżeli już mówimy o Smart City, to musimy też pamiętać, że drony, jak już powiedziałam, nie będą uniwersalne. One będą miały swoje zastosowania, będą miały miejsce, więc też dla tych, które będą latały w miastach, które będą wykorzystywane w miastach, musimy organizować właściwe środowisko, ale też, co bardzo ważne, bardzo intensywnie współpracować ze społecznością lokalną, dlatego że nie wprowadzimy takiej innowacji, nie wprowadzimy takich rozwiązań, jeżeli akceptacja społeczna będzie niska. I tutaj ten dialog społeczny, procesowanie, debatowanie wręcz na temat przyszłości czy poszczególnych usług jest elementem koniecznym, a nawet powiedziałabym pierwszym. I to się właśnie teraz dzieje. Przekonaliśmy się o tym, że prowadząc pracę w ramach właśnie CED-u z Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolią, która jest partnerem tego programu, że bez bardzo precyzyjnego przedyskutowania, zaangażowania obywateli, zaangażowania urzędników, którzy docelowo będą korzystali z usług, nie ma szans na zrównoważone i akceptowane wdrożenie bezzałogowych statków powietrznych w miastach. Ja jeszcze może pokażę Państwu, tak żeby pokazać, co się dzieje, jak to się właśnie strukturyzuje, jak to się rozwija, jakie łańcuchy wartości się tworzą. To taki wykres, jakie projekty obserwowaliśmy. Do 2019 roku to były przede wszystkim takie testy pilotaży usług w zasięgu wzroku operatora, bo takie były wtedy technologie dostępne i na to pozwalały warunki infrastrukturalne, warunki organizacyjne, ale też legislacja. Od 2019 roku już obserwujemy wdrażanie bardziej dojrzałych usług i już Polska jako pierwsza na świecie chyba dopuściła loty automatyczne i poza zasięgiem wzroku właśnie w roku 2019. I te loty poza zasięgiem wzroku, czyli takie loty zaawansowane, automatyczne, powoli, ale bardzo sukcesywnie Coraz częściej są realizowane. My patrzymy na to jak na realizację operacji lotniczych, ale pod spodem jest oczywiście cały konglomerat usług na różne potrzeby. I po 2020 roku widzimy, że to się jeszcze bardziej integruje, jeszcze większe jest zainteresowanie i coraz więcej interesariuszy się pojawia wokół bardziej złożonych projektów. I co ważne, pojawiły się i coraz częściej występują usługi transportowe. Tu na pewno wielu z Państwa miało możliwość wyłapania takiej informacji jak testy medyczne, które były realizowane w zasadzie na samym początku pandemii, prawie rok temu, trochę mniej niż rok temu, między szpitalem MSWiA a szpitalem Banacha. To były takie pierwsze testy, ale postawiliśmy na te transporty medyczne, bo wiemy, że my tego teraz potrzebujemy. Jeżeli tego potrzebujemy, to mając na uwadze moment, w którym jesteśmy, wiemy, że technologie bardzo dynamicznie się rozwiną, jeżeli uzyskają odpowiednie wsparcie. I tak naprawdę rynek tak zareagował. To tutaj nie musi być żadnej stymulacji. Obserwujemy, że właśnie stworzenie warunków infrastrukturalnych, dlaczego te testy były możliwe? Były możliwe właśnie w mieście, co jest bardzo skomplikowane dla tych, którzy lotnictwem się parają. Właśnie dzięki temu, że zostały stworzone te warunki infrastrukturalne, czyli można było de facto ochraniać, czy też umożliwiać realizację takiej operacji, tak żeby było bezpiecznie i dla statku powietrznego, i dla tego, co jest na ziemi. Więc jest to coraz bardziej zaawansowane i tak jak na to patrzymy, to co chcemy zobaczyć za kilka lat, to jest cała Polska pokryta usługami, dostępnością usług cyfrowych, które będą umożliwiały wykonywanie już wystandaryzowanych, stypizowanych operacji lotniczych na konkretne cele biznesowe, tak już ogólnie to ujmując. To, jak podeszliśmy do wdrażania obszaru dronowego w Polsce, bo ja doskonale wiem, że wszyscy czekają na olbrzymią ilość dronów, ale gdybyśmy zaczęli rozwój od dronów, to mielibyśmy teraz jakieś wiele sztuk na półkach, to nie tak. Pierwszym warunkiem do realizacji, takim priorytetem było właśnie stworzenie tej infrastruktury. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy scyfryzowaną przestrzeń powietrzną i scyfryzowane usługi, czyli wsparcie operacji, jeżeli mówimy w ogóle o zgłoszeniu lotu, akceptacji lotu, o realizacji lotu, ale w przyszłości za chwilę w zasadzie też wszystkie czynności związane z rejestracją operatora, z uzyskiwaniem nawet licencji, to wszystko będzie cyfrowe. I dzięki temu, że mamy ten obszar, warstwę cyfrową w całej Polsce i będziemy mieć za chwilę, To umożliwia nam od razu bardzo szybkie skalowanie, możliwość skalowania rozwiązań, skalowanie wdrożeń. Dlatego to wydawało się i jesteśmy przekonani o tym, że to jest dobre podejście. Jakie są efekty? Efekty to są takie, to mogę teraz powiedzieć, że w 2020 roku, czyli tak jak zakładaliśmy w sumie, został wdrożony system PANSA UTM. Jest to pierwszy certyfikowany system do koordynacji operacji bezzałogowych statków powietrznych w Polsce, a w Unii Europejskiej tak naprawdę. Polska jako pierwsza wdrożyła i do tej pory nie słyszałam o innym wdrożeniu, więc pewnie dalej pozostajemy liderami w tym zakresie. System PANSA UTM należy do Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, ale systemem koncepcja operacyjna także. Bo to jest obszar nowy, który de facto wymyślamy, czy też konstruujemy na bazie doświadczeń. Drugie działanie, które zostało zrealizowane, to uruchomienie projektu usługi cyfrowe dla bezzałogowych statków powietrznych, który jest realizowany od zeszłego roku. Jego realizacja zakończy się w roku 2023, zgodnie z planem. Mam nadzieję, że tak się wydarzy. Rezultatem tego projektu będzie powstanie Krajowego Systemu Informacji Dronowej, która będzie zbierała wszystkim, w której będą znajdowały się wszystkie informacje ważne dla zarządzania tymże obszarem na całym terytorium Polski. I też jedną z usług, która jest przewidziana w tym programie, będzie koordynacja zaawansowanych operacji BSP, czyli bezzałogowych statków powietrznych w obszarach zurbanizowanych. Czyli mówiąc o zaawansowanych operacjach, to mówimy o takich właśnie operacjach automatycznych, autonomicznych, poza zasięgiem wzroku operatora i mówimy też o dużym wolumenie, rosnącym wolumenie operacji lotniczych przy niezmienionym, przy nieobniżonym poziomie bezpieczeństwa. To jest nasz priorytet. Więc możemy się spodziewać, że właśnie do roku 2020, czy w roku 2023 nasza rzeczywistość się bardzo zmieni w Polsce. Też są takie tendencje światowe, ale w zasadzie skupiamy się na pracy tutaj u nas. Mamy też, udało się zorganizować środowisko do testowania zintegrowanych rozwiązań, bo mówiąc o wdrażaniu w ogóle, o wdrażaniu technologii dronowych, musimy pamiętać, że muszą być połączone te trzy elementy, o których powiedziałam na początku. I to środowisko zostało wytworzone na potrzeby miejskiej Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii i w porcie Gdynia na potrzeby infrastruktury kluczowej, krytycznej. I efektem, już tak tytułem formalności, Polska jest liderem cyfryzacji usług dla bezzałogowych statków powietrznych zgodnie z danymi Eurokontroli, czyli instytucji, która się tym zajmuje w Unii Europejskiej. Jesteśmy wiceliderem według wskaźnika, według takiej instytucji Drone i według wskaźnika Drone Readiness Index, czyli jesteśmy drudzy, jeżeli chodzi o gotowość do wdrażania usług dronowych. No i niedawno Polska Agencja Żeglugi Powietrznej, czyli ten wdrażający, został uznany za liderem wdrożenia systemu UTM według takiej instytucji, która jest, powiedzmy, wiodącą i co roku organizuje, no niestety w tym roku nie wiem w jakiej formule, pewnie zdalnej, jakoś częściowo, ATM Europe. Więc to się udało osiągnąć i patrząc na to, co jest, wiemy, że miasta za 3 lata otrzymają na razie na początku w trybie pilotażowym, ale za chwilę będzie można przełożyć to na inne samorządy, takie narzędzie do koordynacji operacji bezzałogowych statków powietrznych. I jeszcze powiem Państwu, co się dzieje na poziomie regulacyjnym, bo cyfryzujemy tą przestrzeń oczywiście, cyfryzujemy usługi, ale jest też regulacja. Znaczy Unia Europejska oczywiście i w ogóle cały świat dąży do wypracowania standardów, do standaryzacji, do regulacji ujednoliconych, po to też, żeby dostawcy usług wiedzieli, jakie kryteria muszą spełniać, żeby było bezpiecznie. Taką regulacją, na którą prace teraz się toczą, tak chciałam Państwu to przybliżyć, żeby w razie potrzeby mieli Państwo taką świadomość, to jest U-Space Regulatory Framework prowadzony przez AZE i ten projekt został dosłownie parę dni temu przyjęty, 24 lutego 2021 roku. Zresztą mieliśmy okazję, ja osobiście pracować w zespole eksperckim, który przygotowywał takie pierwsze zręby do tej regulacji. Oczywiście ona była mocno dyskutowana, właśnie te kwestie techniczne, jak w ogóle będzie wyglądała struktura usług, jak będą certyfikowani dostawcy usług, jak to wszystko powinno wyglądać, było przedmiotem dość dużych debat. Prace jeszcze się będą toczyły, ale założenie jest takie, że ta regulacja wejdzie w 2023 roku, więc to będzie się bardzo dobrze zbiegać z naszym projektem. I efektem, znaczy to, co jest najważniejsze też w tej regulacji, będzie jedno źródło prawne, czyli jedno miejsce powinno, znaczy kraje mogą sobie oczywiście pewne modyfikacje wprowadzać, ale tak jak będzie u nas to wyglądało, to będzie jedno źródło prawdy na temat przestrzeni powietrznej w całej Polsce. Ale zakładamy, że musi być też ta decentralizacja, to znaczy instytucja taką, jaką jest teraz Polska Agencja Żeglugi Powietrznej, nie jest w stanie i nawet nie chce zarządzać wszystkimi operacjami na terenie całej Polski. Tutaj widzimy, upatrujemy bardzo istotną rolę samorządów do tego, żeby przygotowywały się do tej roli. Rozporządzenie też nakłada pewne nawet zobowiązanie do ustanowienia takich stref U-Space oraz do korzystania w tej przestrzeni z usług U-Space. To jest taka trochę komplikacja, powiedzmy, definicyjna. No i też określa zasady certyfikacji U-Space Service Providerów. Więc to nas czeka w najbliższej przyszłości pod kątem regulacji. To będzie rozporządzenie unijne, które będzie nas obowiązywało bezpośrednio. Nasze instytucje, podobnie jak przygotowywały się do regulacji, które teraz weszły od 31 grudnia zeszłego roku, obowiązują, tak jak się przygotowywały naszymi krajowymi regulacjami, tak teraz przygotowujemy się właśnie prowadząc pracę w ramach CED-u, czyli Programu Centralnoeuropejski Demonstrator Dronów, gdzie wypracowywane są procedury, zasady współpracy różnych interesariuszy. Tego się nie da po prostu wdrożyć metodą nakazu, to musi być wypracowane w drodze współpracy.
I o dronach w miastach. Co nas czeka? Jak już Państwo widzą, no to naprawdę to co mówię, że lotnictwo zmieni myślenie o miastach, mówiąc o smart city, powstaje nowa warstwa infrastruktury, powstaje taki nowy sześcian, prostopadłościan cyfrowy, ten internet dla rzeczy nad miastami. Jego elementem będzie również kwestia, potrzeba digitalizacji w ogóle wszystkich informacji o tym, co jest na ziemi i to w sposób dynamiczny, po to, żeby można było planować loty, omijać przeszkody. Więc to miasto naprawdę stanie się cyfrowe w wymiarze 3D, w wymiarze 4D i to daje w ogóle nowe możliwości, nowe metody planowania, czyli już nie będziemy robić zmiany, jeżeli chodzi o Smart City, będziemy mieć nowe narzędzie, które możemy zaplanować tak, jak chcemy. I miasto będzie występować w dwóch rolach w tym całym i występuje jako gospodarz, bo on będzie musiał stworzyć miasto czy samorząd, jak się to ułoży, też jeszcze zobaczymy. Występuje jako gospodarz operacji lotniczych, czyli będzie musiał stworzyć warunki do realizacji operacji lotniczych, określić warunki w trybie regulacji wytycznych, ale także posiadać narzędzia. No bez narzędzia cyfrowego niestety nie da się tym obszarem zarządzać. Miasto będzie też użytkownikiem usług. Będzie po prostu, tak jak teraz samorządy dość chętnie i coraz chętniej korzystają z dronów, chociażby do monitorowania niskiej emisji. To miasto będzie coraz częściej korzystało do wykonywania z dronów, do wykonania własnych usług i zleconych. Ja jeszcze nie mówię dużo o transporcie, bo to jest właśnie coś, co teraz się dzieje, co jest chyba najbardziej fascynujące, więc to na razie pozostawiam Państwu wyobraźni albo rekomenduję śledzenie informacji na temat pilotaży i testów, które są realizowane. Są naprawdę fantastyczne i bardzo trudne i bardzo wymagające projekty, ale coraz większe, coraz lepszej jakości, coraz bardziej obiecujące, jeżeli chodzi o potencjał implementacyjny. I to się dzieje w Polsce, więc warto śledzić te informacje. Zawsze, bardzo często Polska Agencja Żeglugi Powietrznej czy Urząd Lotnictwa Cywilnego takie informacje przekazuje. Podchodzimy do tego w sposób usystematyzowany po to, żeby firmy miały szansę jak najszybciej wdrażać swoje rozwiązania, też w miastach, bo my wiemy, że mamy nowego interesariusza jako lotnictwo do rozmowy. Mamy samorządy, musimy z nimi rozmawiać w inny sposób. To jeszcze tylko powiem tak o stronie metodologicznej, że właśnie w ramach programu CET Górnośląska Zagłębiowska Metropolia jest takim naszym partnerem, który rozmawia ze swoimi samorządami, czyli w trybie warsztatowym, bardzo żmudnym, ale bardzo potrzebnym, w grupach roboczych wytypowanych osób, które pozyskują wiedzę, nabywają tą wiedzę, uczą się tego obszaru, rozmawiają o tym właśnie, o tej przyszłości. Od wielkiej wizji Smart City do już konkretnych usług, zastosowań, bo na koniec dnia kończy się oczywiście sensem biznesowym, use case'em, uzasadnieniem w ogóle i akceptacją społeczną.
Jest oczywiście kwestia tego, w jakiej roli będzie występowało miasto jako użytkownik i tutaj też jest jeszcze kwestia przyszłości, czy to miało być usługi, czy też wykorzystanie in-house, czyli drony kupowane przez miasto, czy może outsourcing. Ciekawi jesteśmy, ja osobiście bardzo, jak ułoży się model, jaki będzie odpowiedź rynku, jak to się zorganizuje. Dużo będzie oczywiście zależało od finansowania tego obszaru, ale tych środków na cele innowacyjne, na cyfryzację powinno nie zabraknąć. Większym wyzwaniem będzie dobre skonstruowanie projektu, bo tutaj tych elementów, które warunkują, że projekt będzie dobrze w ogóle, będzie mógł być realizowany, będzie mógł pozyskać finansowanie i będzie wykonalny, jest bardzo dużo. Właśnie te elementy infrastrukturalne, zastosowań. W ramach programu podzieliliśmy w ogóle etap testów na etap tak zwany drone check, gdzie badane są tylko te wymagania lotnicze. Tym zajmuje się akurat w naszym układzie Instytut Lotnictwa, który pomaga firmom dostosować się do wymagań technicznych, i service check, gdzie my już nie ingerujemy, to do czego chcą dronów używać na przykład miasta, muszą zdefiniować miasto. My im tego niestety, stety, no bardzo dobrze nie zadamy, ale to się właśnie teraz dzieje i to dobrze się zapowiada od strony procesowej. I jeszcze na koniec, żebyśmy mieli takie podsumowanie, no czym będą te drony w miastach? No, jeszcze może zwrócę na jedną rzecz uwagę. Jeżeli mówimy właśnie o mieście smart, to na pewno będzie pojawi się nowa infrastruktura cyfrowa. Bardzo holistycznie trzeba do niej podejść, czyli cały obszar miasta i naziemna. Regulacje i procedury. Trochę będzie regulacji lotniczych, ale trochę będzie regulacji samorządowych, trochę procedur, trochę dobrych praktyk. To wszystko musimy wypracować. Drony mogą być właśnie taką traktowane jako technologia operacyjna do realizacji pewnych misji, ale też jako nowy środek transportu. Technologie operacyjne są postrzegane między innymi przez Unię Europejską jako jeden i drony, jako jedno z bardzo obiecujących narzędzi, które może pomóc rozwiązać wiele problemów i to tak naprawdę będzie. Jako nowy środek transportu, mam nadzieję, że też zeroemisyjny, jeżeli znajdą się odpowiednie środki napędu. I jeszcze na sam koniec, jakich usług się możemy spodziewać? Przede wszystkim na początku wszyscy się obawiają, że drony zastąpią człowieka. Czasami będą zastępować, ale w tych rzeczach, których ludzie nie chcą specjalnie pracować, są to rzeczy niebezpieczne albo niewygodne. Pojawią się też usługi, które będą taką usługą polepszoną w stosunku do tego, co teraz mamy, ale też pojawią się nowe zastosowania, których jeszcze nie znamy. Ja dziękując Państwu za uwagę, mam nadzieję, że będą to takie rzeczy, które będą służyć wszystkim obywatelom i będziemy się z nimi dobrze czuli. Dziękuję.